To wejdziemy ten do garażu, nie?
Od garażu?
No tak, no tu jest garaż. Tutaj też jest.
A tu było wejście?
Nie, to znaczy, no tędy też wejdziesz schodkami do góry. No ale tak to wygląda. No tu jest główne wejście.
Mhm.
Tutaj widzisz?
No, a dziwnie jakoś, nie? Jest. Jakiś.
No to zaczynamy. Dzień dobry!
Mhm. Czyli garaż. I tam wejście, nie wiem.
O, to była kuchnia, już widzę. Ale to dobra, to wejdziemy sobie tu.
Ale ogólnie ten dom wygląda, jakby był niedawno budowany. Masz takie wrażenie?
No, taki jest dość świeży.
Mhm.
Ogólnie jest to dom, był to dom pani sędziny,
Jak ładnie.
która po prostu w obawie przed mafią, przed jakimś tam gangiem i tak dalej, musiała stąd uciekać. I po prostu zostawiła to wszystko i zmieniła swoje miejsce pobytu. Dobrze mówię, nie? Tak to było.
Tak to leciało. Wow.
Ale fajny domek, nie?
Patrz, te kafelki, jakby wczoraj tu ktoś wpadł, nie? Ale w ogóle jaki fajny pomysł ktoś miał na ten.
Tu u góry... Aha, tam sobie zaraz wejdziemy. No bardzo fajnie tutaj, zobacz jaki piękny, jaki tarasik. Elegancko, fajna chałupka.
Ale dużo światła, nie? Tutaj fajnie, bo tam jest kuchnia i te wszystkie okna są z kuchni, nie?
Tak, tak. Wszystko w takich dużych oknach, nie? Te ściany.
No, ekstra.
Z ulicy wygląda na dużo mniejszy.
Prawda.
O, tutaj jakieś zdjęcie z dzieckiem jest, ale to nie będę pokazywał zdjęcia, nie? Może to ta pani nawet?
Może. Ciekawe, nie? No nie, lepiej nie pokazuj.
Albo ktoś z rodziny, albo może to ta kobieta właśnie, nie wiadomo. Tutaj, zobacz, te mebelki to wszystko jeszcze takie, nie? Stosunkowo świeże.
No w ogóle ściany, wszystko, tylko widać, że już zdewastowane, kogoś poniosło.
No tak, tak. O, tutaj była ubikacja. Tutaj był prysznic.
Już kable ze ściany pozrywane. Ale tak, widać, że
Fajna chata, fajna, fajny domek.
nie był długo opuszczony.
Taki nie za duży i też nie za mały, nie? Taki w sam raz ten dom.
No. To taka na dole, nie?
No, jak chcesz.
Tam u góry nie widać, żeby tam było dużo do zwiedzania.
No, ale też jest fajnie.
Czekaj, tu jest do
O, tutaj też była ładna łazienka. Kurczę. Chodź tutaj na górę, zobaczysz sobie też, jak to wygląda. Fajna, elegancka wanna. O, bardzo ładnie to wygląda.
Zeszyty dzieci.
To jest też fajne, tutaj ta szyba cała, nie? I to fajnie widać, co na dole się dzieje.
No, no, no i te klepki, kurczę. Fajnie, no, no ekstra, nie? Naprawdę, ktoś miał fajny pomysł. O, tapety z Paryża. Tu widać pokój chyba dziecięcy.
Ogromny balkon. No, to pewnie był jakiś właśnie pokój. Fajna, fajna ta tapeta.
No mówię, z Paryża.
Z Paryża, no. Kurczę. Szkoda chałupy. Kurczę, taka fajna chata. Fajne, duże pomieszczenia. Gry na PlayStation 2, na PC. Największe przeboje Radia Z.
No. Z zewnątrz wygląda na mniejszy, to jest prawda.
No, dużo mniejszy.
A u góry sprawdzę swój pokój. Coś zdjęcie zrobiłem?
A wiadomo, kiedy to jest opuszczone?
Nie. Ale myślę, że możesz popatrzeć na przykład po tych zeszytach zostawionych przez dzieci albo na dole jest korespondencja.
No, jakby dobrze poszperał, to coś tam by może znalazł, ale obstawiam, że stosunkowo niedawno został ten dom opuszczony. Tak sądząc po stanie, jest tak, w pośpiechu.
I poświęć.
Jest dość świeży, o. Dość świeżo to wygląda. No wiadomo, oczywiście jest to poniszczone, ale... Dobra, ja idę na dół.
Chyba ktoś tu przyjechał, bo te półki świeże.
Idę na dół, muszę jedną rzecz zobaczyć tylko.
Mhm.
A, tu do łazienki.
Dobra. Przewietrzne. Nie wiem, nie wiem.
O, i tutaj też była łazieneczka, ubikacja. O, kurczę, no. Elegancko. Taki malutki balkonik. Super. Wygląda to na taki duży pokój. Tak mi się to wydaje. Tu była łazienka, tu fajny taki duży salonik, a w rogu pewnie tu był może jakiś aneksik, jakaś malutka kuchenka, kuchnia. Bo tutaj są takie jeszcze resztę kafelki. Może tak być, że tu był jakiś mały aneks. Albo i nie.
Ładnie, fajnie to wygląda. Fajna, elegancka chata. Podejrzewam za niemałe pieniądze. Gdzie jesteś?
Tu jest gazeta 2007, ale to by było tyle lat opuszczone.
Wiesz co? Nie wiem, nie wydaje mi się. Tam u góry tymi schodkami jest taki fajny jeden, tak jakby duży salon. Tam była łazienka w rogu i tak podejrzewam, że był też jeszcze taki aneks kuchenny.
O.
Ale, no bo tam taki kącik był w takich kafelkach, wiesz? I to tak jakby...
Aha, że osobne takie mieszkanko?
Znaczy, no, że może ktoś tam, nie wiem. Może jakaś tutaj służba mieszkała u góry. <laughs>
Służba. Służba. Fajnie ten pokój.
Tu wejście na zewnątrz.
Najbardziej mi się tu podoba, tak jakby tu salon był i tak sobie tu siedzisz i patrzysz na ogród.
Tak, tu wszędzie jest ładnie i tak jak mówiliśmy, tutaj dużo światła wpada. Tu jest tak bardzo jasno w tym domu. Znaczy, no teraz też wiadomo, nie? <laughs> Tu są powywalane szyby i tak dalej, ale fajna architektura tego całego domku. Dobrze. Chyba wszystko. Kończymy ten odcinek. Udajemy się w kolejne miejsce i widzimy się za tydzień w niedzielę. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!
Pozdrawiamy, cześć!